Park Narodowy Vesuvio, jak mówią Włosi, czyli wulkan Wezuwiusz. 1250 metrów nad poziomem morza znajduje się jego krater, to tam u góry. Ludzie wędrują sobie pieszo z wysokości 1000 metrów. W jaki sposób się dostać na ten 1000 metrów? Otóż można przyjechać własnym samochodem. Z tym, że parking znajduje się na wysokości 800 metrów, a potem trzeba podjechać autobusem albo przejść te 200 metrów w pionie. Zajmuje to co nieco. Najlepiej wykupić wycieczkę. Wtedy przyjeżdża się w tamto miejsce i wędruje pieszo. W cenie wycieczki znajdują się również bilety wejścia do parku. Do parku wpuszczają po 25 osób co kilkanaście minut, co kilka minut. Także w ten sposób regulują ilość klientów, których mają w parku, którzy wchodzą na krater. A stąd również rozległa panorama Neapolu, bo Neapol i Pompeje to najbliższe miejsca tego szczytu. Można przyjechać tutaj także autobusem z Pompejów. Tutaj pełna informacja. Oczywiście miejsce z listy UNESCO. Główne parametry, wysokości i droga. Dno krateru 961. Ja stoję gdzieś na wysokości 1000 metrów, a najwyżej jest 1281. I to co wszędzie. Najbardziej popularny kolor czarny, kolor lawy. Ostatni wybuch 1944 rok.
Potok lawy u podnóża tego grzbietu górskiego naprzeciw pochodzi właśnie z 1944 roku. Trzeba mieć niezłe buty, bo cały czas po kamykach. Jakieś 25 minut w jedną stronę. Regularny autobus. Strefa archeologiczna Pompeji jest duża. Pompeje zostały częściowo zrekonstruowane. Jest tutaj doskonały przykład. Ale jednocześnie mam miejsce, gdzie mogę pokazać historię tego miasta. Tego miasta z pierwszego wieku naszej ery. W drugiej połowie roku pańskiego 79 naszej ery ludzie, którzy mieszkali sobie tutaj, nie spodziewali się, że góra, której stożkowy czub tam widać z tyłu, wybuchnie. Ponieważ nie uważano, że to wzgórze jest wulkanem. Ma ponad 1200 metrów. Pokazał się słup ognia, niezbyt duży, potem czarny słup dymu, który zasnuł całe niebo, a potem przyszła fala piroklastyczna, która całe miasto utopiła pod, jak to powiedzieć, 5-6 metrami pyłów wulkanicznych. I miasto zniknęło. Wraz z mieszkańcami, wraz ze wszystkim. Zniknęło na 1500 lat. 15 wieków.
Amfiteatr posiada mury w tej chwili tylko zewnętrzne. Siedzeń niespecjalnie. W korytarzu pod trybunami pokazano, kto tutaj wystąpił. Pink Floyd i podobni. To była palestra. Tutaj jak wyglądały pokoje. Ruiny Pompei są również charakterystyczne, dlatego że zostały przykryte. Nie rozgrabione, nie spalone, a przykryte przez długi, długi czas. W ten sposób obecnie można zobaczyć, jak wyglądało rzymskie miasto. Miasto jest bardzo duże. I jeżeli się nie wzięło mapki i rozstało z przyjaciółmi, z którymi się zwiedza, można się ładnie pogubić. Ulica i chodniki z obu stron.
Nekropolia. Cmentarz sprzed ilu? 2000 lat prawie.